No i właśnie w tej chwili po podgrzaniu tutaj tą nagrzewnicą teraz muszę nasączyć wszystkie te mikropęknięcia klejem epoksydowym. O. O, ładna dębinka wychodzi, ładna. Warto ją było uratować. O. O. Tak to wygląda. No. No i teraz jestem na półmetku, na połowie mebla. I jeszcze raz. O, dzięki temperaturze klej dobrze wniknie w te mikropęknięcia i zabezpieczy strukturę. Później to scyklinuję. Zostanie tylko sam klej w mikropęknięciach i resztę już będzie starą technologią. Stara technologia użyta, a więc politurowanie, tak? Politurą szelakową. O. No i ładnie. O, teraz on jest rzadziutki, to ładnie wniknie w pory. No. Także tak to wygląda. Tak, tutaj będą trochę ślady użytkowania, ale to doda uroku tylko.